Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 2. Tym razem dziś na serii drugiej. Ogólnie widzowie, to pole poza odcinkiem skończyłem na tym polu uprawę. Tutaj skończyłem zasiew rzepaku. W dzisiejszym odcinku chciałbym tutaj zasiać nawóz. Jak się ogólnie za pracę. Jak się uda, widzicie, to jeszcze bym być może zacznę sobie siew tutaj pszenicy na tym polu, ale to też tutaj, wiecie, zejdzie z tym nawozem chociażby, chociaż mam nadzieję, że tu w miarę szybko się z tym uwinę, więc tak bym, wiecie, zaczął ten zasiewy. To tutaj omijaka robię. Tutaj już jest ogarnięty omijaczek. Przeleciałem, ale ok.
Ogólnie widzowie, jakaś nowa aktualizacja znowu dzisiaj mi wyskoczyła, bo ogólnie nagrywam odcinek zawsze do przodu, tak na, jak to się mówi, na zaś. Odcinek jest z około tygodniowym, ponad tygodniowym wyprzedzeniem nagrywany. Przepraszam, ten odcinek jest nagrywany w poniedziałek, wychodzi wam w sobotę. Akurat ten odcinek. Miałem, jest nowa aktualizacja. O. Nie skończyła mi się pobierać. Sobie aktualizację najwyżej widzowie sprawdzę poza odcinkiem. Co nam dodała, co wniosła, co być może coś poprawili, wątpię, ale to mniejsza o to. Zobaczymy, co nam da ta aktualizacja. Ale to tak jak mówię, sprawdzę sobie już poza odcinkiem. I być może na którymś z kolejnych odcinków, które bym nagrywał po tej aktualizacji, jeżeli coś mi padnie, to wam oczywiście dam znać.
Ok. Widzowie, jak mówiłem w poprzednim odcinku, tu na tej serii mam zamiar może w ciągu sezonu dwóch zacząć wymianę maszyn. Ogólnie zamysł tutaj mam taki, żeby <clears throat> póki co w sezonie, w jednym sezonie dokupić jedną maszynę. Taką jest najpotrzebniejsza. Wiadomo, jeżeli będę na przykład miał nowe hodowle, bo też tak tutaj wprowadzać, więc jeżeli będę miał nowe hodowle tutaj, będą mi dochodziły nowe maszyny potrzebne. To któryś sezon być może będę dokupywał nowe pole. Tak jak już mówiłem o tych hodowlach, co któryś sezon na pewno będę chciał też rozpoczynać tutaj nowo jakieś te hodowle, żeby coś tu też się działo na tej gospodarce, żeby to rozwijać. No i jedną maszynę w sezonie z tych, które mam obecnie na gospodarstwie, wymieniać. To teraz by wyglądało tutaj w ten sposób, że te maszyny bym wymieniał, które Leciałem, kurczę, wjazd. Ale to co? Maszyny bym wymieniał te, które prace mi tutaj schodzą na odcinkach najwięcej. Czyli na przykład w tej chwili siewy, uprawa, orka, żniwa dość długo mi schodzą, jak widzicie. Więc na pewno bym chciał zmieniać te maszyny, ale to, jak ja to mówię, wszystko po kolei, drobnymi kroczkami. A wiadomo tutaj, czy jakby mam więcej pól, czy tak jak teraz na przykład te kury wprowadziłem, czy tam coś, jakieś inne zwierzęta, to będą, to są inne dochody na gospodarstwie, inne obroty, dochody i tak dalej. A oprócz tego myślę z czasem tutaj wejść jeszcze w jakieś nowe tutaj, nowe, no, jakieś fabryki, gałęzie gospodarcze i tak dalej, ale to tak jak wam mówię właśnie z czasem. Podobnie jak to wygląda w serii pierwszej u mnie, ale tam mi się nieco to gospodarstwo być może wolno rozwija, ale też myślę, że tam jakoś to Widzowie, jakoś to ogarnę, rozwinę. To już parę, tak jak tu mam pomysły jakieś na dalej na tą serię. Tak też tam mam kilka pomysłów na najbliższy czas na tamtą serię. Jak i na tą polską serię też są pomysły, więc o, tu mi się nasiona skończyły, muszę podjechać. Nasiona jeszcze. Przez się zagapiałem. <clears throat> Także sobie ogólnie teraz wjechałem w ten sposób. Przejadę do końca. Zobaczę, jak tam daleko mi brakło nasion. Najwyżej dokończę tamten przejazd. I potem będę jeździł jak teraz przy tym krańcu pola. Ale to mi daleko nie zostało. To Jeszcze tutaj widzowie w tym sezonie by zostało właśnie to pole zasiać, obsiać pszenicą. Dzisiaj już raczej tego nie skończę, ale myślę, że na może coś poza odcinkiem sobie ogarnę kawałek, część. Coś bym sobie zostawił na następny odcinek, bo jeszcze mam sprzedaże do zrobienia. Tutaj mam 20 tysięcy litrów pszenicy do sprzedania. Cena by była dobra na wrzesień, październik. Mamy widzowie październik, więc się zastanawiam, czy by tego nie zrobić właśnie na kolejnym odcinku. Wiadomo, no, to jest pierwszy tutaj na tej serii sezon, w którym mam dwa pola, dwie różne uprawy, więc też tak się zastanawiam, bo jeżeli bym sobie zostawił tutaj część pola na następny odcinek do obsiania, bym być może puścił sobie, wiecie, pracownika. Ja bym się zajął sprzedażą wtedy, ale to mówię, to zobaczę na kolejnym odcinku.
Bo jeżeli na przykład będzie tak jak od przyszłego sezonu wyjdzie nieco więcej, wiecie, tych rzeczy tutaj do sprzedania, ale być może będą jeszcze jajka. To mówię, to wszystko właśnie, co tu kur. To tych sprzedaży też będzie więcej, bo będzie więcej rzeczy do sprzedania w sezonie po żniwach. Być może, nie wiem czy w tym sezonie, ale od przyszłego sezonu bym robił na tej serii już typowo takiej, wiecie, odcinek sprzedażowy. Wtedy bym mógł w momencie to robić, gdy też jest dobra cena za plony i tak dalej. Jak też by była dobra cena na październik, listopad, na... To mówię, to wszystko zobaczę, widzowie, w trakcie.
W tym bądź razie dzisiejszy odcinek ja już kończę. Zapraszam oczywiście na poprzedni, na Discorda i na fanpage na Facebooku.